Cześć, dzisiaj jesteśmy w Poznaniu na ostatniej rundzie Mistrzostw Polski i Pucharu Polski w wyścigach motocyklowych. Porozmawiamy z zespołem Silesia Racing, jak minął im sezon. Jest z nami Patrycjusz Widuch. Cześć, czy możesz przedstawić swój zespół?
Cześć, witam Was serdecznie. Eee, no to może zaczniemy od następnego zawodnika, o sobie powiem gdzieś tam na końcu. Gabriela Konik-Widuch, moja żona. Eee, na chwilę obecną jest jedną, najszybszą kobietą w Polsce w swojej klasie. Eee, startowała w tym roku w niecałej serii Pucharu Południowej Polski, plus w niecałej serii przez kontuzję niestety Pucharu Polski, ale idzie z chłopakami naprawdę łeb w łeb. Obok stoi Daniel Pilc, nasz zawodnik, plus do tego trener przygotowania e, fizycznego i motorycznego, za, były zawodowy pięściarz, obecnie trener, e, dba o to, żebyśmy byli w takiej kondycji, jak jesteśmy teraz. Dalej jest Zosia Rogala i Mateusz Drogosz. Zosia dba tak naprawdę w teamie o wszystko. Od e, małej mechaniki, zdejmowania kocy, e, po to, żebyśmy mieli co jeść, co pić, żebyśmy wyjechali o odpowiedniej godzinie. Mateusz nie ma lepszego spawacza, e, przynajmniej my nie znamy lepszego spawacza niż on. Robi przy motocyklach nam dosłownie wszystko, co trzeba naprawić, co trzeba stworzyć, zajmuje się wszystkim. Przy okazji startował e, w połowie serii Pucharu Południowej Polski, tak jak my, bo zrezygnowaliśmy gdzieś tam w połowie teamu na poczet innych e, lig. I w Pucharze Polski, gdzie zajął bardzo fajną, wysoką dziewiątą lokatę. Mateusz Adamczuk, e, nasz niestety pechowy zawodnik, bo zimą uległ wypadkowi, przez co miał kontuzję, do, nabawił się kontuzji kolana, musiał przejść zabieg, dlatego nie jeździł zbyt wiele, ale tak naprawdę to Mateusz jest odpowiedzialny za całą współpracę z wszystkimi partnerami, to on jest odpowiedzialny za to, żeby nam, że tak powiem, załatwić co trzeba, no i dba o to, żebyśmy wyglądali ładnie, mieli w czym chodzić, w czym jeździć. Konrad Filipowicz, bardzo szybki zawodnik, jest e, tak naprawdę najmłodszy w naszym teamie, jeśli chodzi o staż. Debiutuje w Pucharze Polski, wcześniej jeździł bardzo dużo w, na motocyklach crossowych, gdzie odniósł dużo swoich osobistych sukcesów. Teraz przesiadł się na większe motocykle, w międzyczasie jeszcze były gdzieś tam pitbike'i. Dzisiaj e, udowodnił to, przypieczętował to trzecim miejscem w klasyfikacji generalnej Pucharu Polski, e, w klasyfikacji Pucharu Południowej Polski, gdzie też nie wystartował we wszystkich wyścigach, zajął drugie miejsce, także jest naprawdę potencjał.
I na koniec Jakub Belak. Kuba jest e, młodym zawodnikiem, który być może od przyszłego sezonu będzie w naszym teamie, bo chcemy wspierać młode talenty, szukamy młodych talentów, szybkich młodych zawodników, bo tak naprawdę my jesteśmy już no, peselowo nie ci, także to w nich jest nadzieja, to w nich jest wiara w to, żeby w końcu ktoś wyszedł poza tą naszą polską e, scenę wyścigową, tak jak kilku innych zawodników, i dlatego mamy nadzieję, że gdzieś tam może w przyszłości nasza współpraca zaowocuje e, w coś więcej niż tylko przyjaźń i wspólne treningi. Ja nazywam się Patrycjusz Widuch. E, można powiedzieć, że stworzyłem ten team, ale to tworzymy go wszyscy. Ja tylko wymyśliłem, żebyśmy to sformalizowali, żebyśmy mieli jakieś logo, jakąś nazwę. E, ścigam się niedługo stosunkowo, cztery lata. Zacząłem od pitbike'ów. Po pitbike'ach przesiadłem się na większe motocykle. E, osobiście mam już trochę sukcesów na swoim koncie. W tym roku zająłem, zdobyłem mistrza Polski e, w pitbike'ach w klasie sto, Light sto pięćdziesiąt. E, Wygrałem dzisiaj Puchar Polski, zająłem pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej. W zeszłym roku wygrałem Puchar Polski w klasyfikacji generalnej.
E, Wasz team składa się z wielu zawodników, macie już wiele sukcesów, gratuluję. Jak to się wszystko zaczęło? Skąd e, pomysł na team? E,
Zaczęło się tak naprawdę stąd, że pierwszy z nas wszystkich na torach jeździł Mateusz, tak zwany Maciek. <laughs> To on pierwszy zaczął jeździć na, na torach, na motocyklach szosowych. My gdzieś tam się znaliśmy z tego środowiska motocyklowego, z jeżdżeniu po ulicach. E, Zaczęliśmy z Gabi jeździć na pitbike'ach. E, Później zorganizowaliśmy zimowe treningi, żeby robić coś poza sezonem i w ten sposób poznaliśmy Daniela, poznaliśmy Mateusza. Na wyścigach pitbike'owych poznaliśmy tak samo Konrada i Kubę. I stąd to się wzięło tak naprawdę, stąd się znamy. Wszyscy, jak sama nazwa mówi, Silesia Racing, mieszkamy na Śląsku. Widujemy się bardzo często i tworzymy taką naprawdę małą rodzinę.
I powiedz mi, jak e, przygotowujecie się do takiego sezonu?
Tak jak już wcześniej wspomniałem, przede wszystkim e, trenujemy na halach kartingowych, zamkniętych halach kartingowych, na pitbike'ach. Moim, tak samo naszym zdaniem jest to chyba najlepsze przygotowanie, e, jeśli chodzi o technikę jazdy, o to, żeby być cały czas w ruchu, żeby nie wypaść z obiegu, że na pierwszej rundzie e, nie poświęcam tej pierwszej rundy na wjeżdżenie się i przygotowanie, tylko jestem rozgrzany tak naprawdę, wsiadam i robię to, co mam robić. A poza tym e, Daniel prowadzi u siebie na swojej e, sali e, treningowej e, treningi, gdzie przygotowuje nas typowo, stricte pod e, wyścigi motocyklowe.
A jak wygląda wasz e, tydzień treningowy? Ile razy w tygodniu jeździcie, trenujecie?
Trenujemy generalnie dość dużo. E, ja, Gabi, Maciek, bo zazwyczaj jeździmy takimi powiedzmy gdzieś tam trójkami, bo nie, nie zawsze jesteśmy wszyscy na każdej rundzie. No to żeby nie skłamać, jesteśmy praktycznie każdy weekend na torze przez ostatnie, od kwietnia powiedzmy, z, nie wiem, z małymi przerwami. Jesteśmy co weekend na torze. Dodatkowo staramy się gdzieś spotykać na placach otwartych, gdzie możemy potrenować właśnie na pitbike'ach, na zamkniętych parkingach, gdzieś pod marketami. No, generalnie nasze życie na chwilę obecną to jest tylko jazda, treningi, naprawy motocykli, przygotowania i wyścigi, zawody.
W czym jeździcie?
Na chwilę obecną większość naszego teamu, praktycznie cały nasz team teraz jeździ w kategorii trzysta. Ścigamy się na motocyklach Kawasaki Ninja czterysta i Yamaha R trzy. Eee, na, w tym, w tym sezonie ścigaliśmy się w Pucharze Polski w klasie Sport trzysta. Eee, ścigaliśmy się w Pucharze Południowej Polski u Duszan Team, którego serdecznie pozdrawiamy. Eee, ja wystartowałem też gościnnie w, na pitbike'ach, gdzie już w tym sezonie nie ścigałem się w ogóle, ale stwierdziłem, że pojedziemy. Gabi też wystartowała w tych zawodach. Ja tak naprawdę pojechałem na doczepkę, a zrobiłem sobie mistrza Polski.
I w czym jeździcie?
No i tu jest właśnie zasługa naszego kolegi Mateusza. Zajął się tym, żebyśmy jeździli naprawdę bezpiecznie. E, bardzo dziękujemy firmie Spike za to, że wsparła nas w tym sezonie. Mamy nadzieję, że godnie ich reprezentowaliśmy, co widać między innymi po naszych osiągnięciach. E, jeździmy w firmie Spike, w ich kombinezonach jednoczęściowych. E, mamy tak samo ich rękawice. No i mamy nadzieję na owocną współpracę na przyszły sezon, bo będziemy się rozwijali, startowali w wyższych klasach, na większych motocyklach. E, jeździmy w odzieży termoaktywnej Six Two. E, bardzo polecam. Nie byłem, byłem sceptycznie nastawiony do jednoczęściowej ter-, bielizny, a tutaj się okazało, że to jest to tak naprawdę, czego szukałem. I naszym pierwszym tak naprawdę, e, najważniejszym dla naszego serca sponsorem jest firma Don't Break. Oni dbają o to, żebyśmy mieli czym szorować po, e, po asfalcie. Zapewnili nam wszystkim e, kombin-, e, slidery na ten sezon. Mieliśmy ich naprawdę pod dostatkiem. E, dziękujemy tak samo innym naszym sponsorom, którzy nas, którzy nas wsparli, wsparli w tym roku. E, firmie To Promo, e, firmie Bimoto Trzebinia, bo dzięki nim w-, na przykład na tej rundzie nie musieliśmy się szarpać i zmieniać opon, e, na naszych ręcznych zmieniarkach, tylko, e, Jakub nas wyręczył przy tym. E, dziękujemy firmie, e, Biker Skin za to, że d-, zadbali o nasze kombinezony po ewentualnych przycierkach. No i oczywiście, e, firmie M D Welding, gdzie naprawiali wszystkie nasze możliwe usterki. Zapraszamy do śledzenia tych firm, do polubienia ich na, na mediach społecznościowych, bo naprawdę warto, dzieje się u nich tak samo dużo jak u nas.
A jak sprawdzają się kombinezony?
Ogólnie jestem zadowolony z kombinezonów, są, naprawdę są bardzo lekkie. To akurat Jest duża ich zaleta, że jak jadę, no to nie czuć tej wagi. Tak samo jak ją jak zdejmuję, jak zakładam. Są e, bardzo delikatne, dlatego że są z skóry z kangurzy. Akurat nasz model jest e, w, w większości zbudowany z kangurzej skóry, dlatego te odczucia są zupełnie inne. E, no, są dość dobrze e, odporne na, na różnego rodzaju usterki takie mechaniczne, które się zdarzają. Jak ktoś dużo jeździ, to musi się wywrócić, jak to się mówi. E, dobrze oprotektorowane, jest bezpiecznie. Cóż mogę więcej powiedzieć? Bardzo polecam. Kolorystyka w ogóle pasuje właśnie do naszych barw teamowych i to jest ich wielki, wielki atut.
Super, dziękuję bardzo za rozmowę. Życzę Wam e, samych sukcesów w kolejnym sezonie. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.